Cześć, dzień dobry. Dzisiaj przenosimy się do Hollywood, bo dawno nas tam nie było, a przecież oczywiście te hollywoodzkie czasy powojenne to był wspaniały okres, w którym naprawdę mogliśmy podziwiać niesamowite gwiazdy, które często jednak były produktami, które same do końca nie były chyba zadowolone z tego, co z nimi wyczyniano, i myślę, że kiedy powie się o pierwszej księżniczce z Hollywood, to każdemu przychodzi na myśl Grace Kelly. A nieprawda, bo pierwszą księżniczką z Hollywood była Rita Hayworth, aktorka, którą wy sami wywołaliście do tablicy, bo wielokrotnie prosiliście mnie o odcinek o tej gwieździe i dzisiaj będzie o jej naprawdę niesamowitym życiu, miłościach, tym, że nie uczyła się na błędach, kiedy wybierała sobie coraz to nowszych małżonków, a wszystko najprawdopodobniej dlatego, że jej ojciec miał z nią dość niezdrową relację. Na czym polegała? Dzisiaj wszystko wyjaśni Wam ta historia. Wisiała nad łóżkiem każdego żołnierza Ameryki. Wpatrywali się w nią skazani na Shawshank. Stała się ikoną amerykańskiego kina, symbolem pewnej epoki i określonego stylu. Nie udało jej się jednak uniknąć szufladkowania, a to dlatego, że taki urok kina. Kiedy trafi się aktorce czy aktorowi jedna niesamowita rola, to często nazywane jest tak do końca życia i to również spotkało Ritę. Dlatego warto zostać ze mną do samego końca. Zapraszam. Rita Hayworth, właściwie Margarita Carmen Cansino, urodziła się 17 października 1918 roku w Nowym Jorku, na Brooklynie w rodzinie tancerzy. Jej ojciec, hiszpański tancerz Eduardo, od najmłodszych lat uczył córkę tańca. Już od trzeciego roku życia całkiem nieźle sobie radziła. A gdy miała 12 lat i wyglądała na dużo więcej, regularnie występowała już ze swoim ojcem, jako para taneczna. Ponieważ jednak amerykańskie prawo zabraniało występów ojca i córki, przenieśli się do Meksyku, by kontynuować swoje występy. Jednak nie było to wcale takie sielankowe, mimo że dziewczynka naprawdę lubiła tańczyć, a także miała do tego dryg i talent, to jednak była zmuszana do częstych występów, a po nich ojciec zamykał ją w pokoju hotelowym, a sam pił i bawił się do rana. Natomiast gdy wracał, napastował córkę, ponieważ wiele osób w ogóle nie wiedziała, że ta relacja tych tancerzy to relacja ojciec i córka, a ponieważ faktycznie Rita wyglądała na dużo starszą niż była, to nikogo nie dziwiła ich niezdrowa zażyłość. Zresztą kobieta przyznała się do tego dopiero wiele, wiele lat później, swojemu drugiemu mężowi. Kazali mi tańczyć, odkąd nauczyłam się chodzić, nie miałam wyboru. 15-letnią jednak wtedy Margaritę wypatrzył mężczyzna ze studia Fox i podsunął jej kontrakt na drobne taneczne role.
Przy okazji zaproponował skrócenie imienia na Rita. Na życie dziewczynka była bardzo nieśmiała, lubiła być samotnicą i raczej zamykała się w swoim świecie, ale jednak kiedy wychodziła na parkiet, rozkwitała niczym kwiat. I nieśmiałość mogła wynikać nie tylko z tych niezdrowych relacji z ojcem, ale również z tego, że po prostu trzymał ją bardzo krótko, traktując ją w sumie jako inwestycję. Zresztą z tego powodu dziewczyna w pewnym momencie postanowiła od niego uciec, ale tutaj można śmiało powiedzieć, że trafiła z deszczu pod rynnę. Miała zaledwie 19 lat, kiedy wyszła za mąż po raz pierwszy. Szczęśliwcem okazał się 40-paroletni Edward Judson, który był sprzedawcą samochodów i po prostu na handlu znał się dobrze. Postanowił więc największy talent swojej młodej żonki również przehandlować. Ich wspólne życie mężczyzna podporządkował zdecydowanie karierze swojej żony, a ona chyba dość szybko również zorientowała się, że raczej jest to miłość do pieniędzy, a nie do niej samej. W filmach zaczęła pokazywać się w 1935 roku, ale nie były to znaczące role. Jedną z ważniejszych była rola w dramacie Tylko aniołowie mają skrzydła. Rita bardzo ciężko pracowała, a jej mąż liczył coraz większe pieniądze. Artystka bowiem podpisała kontrakt ze studiem Columbia, a jej menadżerem w tym studio został Harry Cohn, który również przez lata decydował o jej życiu i sprawiał, by jej nazwisko było coraz bardziej ważne. Jej mąż na początku, kiedy podpisała ten kontrakt, namawiał ją nawet do tego, żeby przespała się ze swoim menadżerem, wierzył bowiem, że to zapewni jej lepsze role. Kiedy nie grała, również zarabiała pieniądze jako modelka i tak stała się słynną pin-up girl, naprawdę jedną z najsłynniejszych tego typu modelek, chociaż wiecie, że to się przewija w naszych opowieściach, bo wtedy po prostu był to bardzo modny trend. Jednak jej zdjęcie, które teraz widzicie, każdy żołnierz albo miał na ścianie, albo przynajmniej kojarzył. Oryginalną kopię tego zdjęcia sprzedano natomiast za 27 tysięcy dolarów i tak naprawdę, mimo że wydaje się to duża kwota, z perspektywy tego, jaką karierę zrobiło to zdjęcie, mogło kosztować naprawdę dużo, dużo więcej. Ale żeby Wam pokazać, jak bardzo pieniądze się tutaj liczyły i jak bardzo głowę na karku miał jej mąż, jeżeli chodzi o inwestycje, to powiem Wam, że mieszkali w takich warunkach, że nie mieli mebli ani nawet łóżka przez długi czas, ponieważ wszystkie zarobione przez nią pieniądze mężczyzna inwestował w jej dalszą karierę, w lekcje aktorstwa, a także w reklamę małżonki. W ciągu kilku miesięcy pojawiła się w dziesiątkach reklam prasowych i na okładkach magazynów jako modelka. Biegała na przesłuchania, plany kolejnych filmów klasy B. Nie miała pojęcia, ile zarabia i czy w ogóle zarabia, bo na pieniądzach spoczywała ciężka ręka jej męża. Natomiast w tym czasie, ponieważ była bardzo pracowita, jej menadżer Harry dostrzegł w niej materiał na naprawdę wielką gwiazdę.
Wymagała tylko drobnych poprawek. Zaczęto przede wszystkim od nazwiska, ponieważ jej nazwisko brzmiało zbyt ciężko, za mało hollywoodzko, a Rita była przecież Amerykanką. Dodatkowo mężowi nie podobało się, że grywała głównie emigrantki, bo to nie były główne role. Trzeba było więc coś zmienić, no i zaczęto od wszystkiego. Doradzono jej pozostać Ritą i przybrać panieńskie nazwisko matki. Ojciec się wściekał, ale Rita nie była już jego własnością. Potem wzięto się za wygląd i gdyby Rita mogła, to pewnie mogłaby nawet zagrać w jakiejś kolejnej części Transformersów, dlatego że zmieniono u niej praktycznie wszystko. Miała być dziewczyną z sąsiedztwa, a została niesamowitą pięknością. Zmieniono jej długie ciemne włosy na krótsze rude, a nawet przez wiele lat golono jej czoło po to, żeby miała linię włosów wyżej, a później nawet poddano ją takiemu bolesnemu zabiegowi, by uczynić to na stałe. Ha! No i niech mi jeszcze ktoś kiedyś powie, że mam za wysokie czoło. Hollywoodzkie gwiazdy sobie to robiły z własnej nieprzymuszonej woli. Dostała też oczywiście hollywoodzki biały uśmiech. Oczywiście cały czas też jej mówiono, że musi być na restrykcyjnej diecie. Przy wzroście 1,68 m ważyła 54 kg, czyli naprawdę niewiele. Można było jednak dzięki temu bardzo łatwo podnieść ją w tańcu i to się podobało. Również jej menadżerowi Harry'emu bardzo się to podobało, jednak zaczął mieć na jej punkcie obsesję. Mimo że teoretycznie nie łączyło ich właśnie żadne uczucie, to jednak bardzo chciał kontrolować to, co dzieje się u gwiazdy, dlatego na przykład postanowił ją śledzić, założyć u niej podsłuch i szukać dla niej dalej wielkiej roli. A Rita, która coraz bardziej się liczyła i która coraz więcej grała, zaczęła również korzystać z życia. Dlatego zaczęła też mieć bardzo dużo romansu. Jej menadżer postanowił coraz bardziej rozwścieczonemu tym faktem mężowi zapłacić jednak za milczenie, a temu zawsze na pieniądzach zależało najbardziej, więc była to sowita nagroda, na którą się zgodził. Rita szybko jednak zakochała się ponownie. Oczarowana listami miłosnymi od jednego z najlepszych reżyserów na świecie, Orsona Wellesa, zapomniała o dotychczasowych kochankach i skupiła się na stałym związku. Podobno mężczyzna najpierw zobaczył ją na okładce jakiegoś z pism i powiedział, że ta kobieta zostanie jego żoną. Swojego słowa dotrzymał, ale później nie było to małżeństwo jak z obrazka, tak jak sama żona. Jednak mężczyzna, który był pochłonięty swoją pasją, był reżyserem, dużo czasu poświęcał pracy, a mniej czasu żonie. Wyrobił jej nawyk czytania książek z jego obszernej biblioteki. Urodziła mu córkę Rebekę. Para nie schodziła z pierwszych stron gazet, bardzo dużo o nich pisano i uważano ich za parę idealną, ponieważ takie sprawiali wrażenie. Pisano o nich Beauty and the Brain, sugerując, że jedyne co Rita ma do zaoferowania to wygląd.
Miała to gdzieś, ale tylko przez jakiś czas. Później, kiedy coraz bardziej czuła się w tym związku samotna, chciała zmiany. I mimo że aktorka tak naprawdę skradła serca milionów jej widzów, milionów mężczyzn, którzy oglądali ją na okładkach, prywatnie, tak jak już Wam powiedziałam, była bardzo skryta i dlatego mężczyźni, którzy uwielbiali jej wizerunek właśnie takiej gwiazdy, w życiu prywatnym byli nią znudzeni. To samo stało się z jej mężem. Kiedy jej kariera nabrała coraz większego tempa, życie prywatne zaczęło się walić. Zmarła jej matka. Mąż zatapiał się w pracy. Zaczęła topić smutki w alkoholu. Małżeństwo, które później okaże się jednak jej najlepszym wyborem, jeżeli chodzi o podboje sercowe, zaczęło niestety podupadać. Dodatkowo aktorkę zaczęło naprawdę denerwować to, że dla mało kogo była już Ritą, ponieważ po drodze dostała rolę Gildy i wszyscy właśnie tak ją nazywali. Nikt nie jest w stanie być gildą przez 24 godziny na dobę, mówiła Rita o swej najsłynniejszej ekranowej femme fatale i dodawała: nigdy nie myślałam o sobie jako o bogini seksu, czułam, że jestem raczej aktorką, która potrafi tańczyć. No tak, ale no faktycznie ta rola podbiła serca, no i zmysły widowni, dlatego że aktorka zasłynęła tam sceną zdejmowania rękawiczki, która była jednak tak erotyczna, że wiele osób mówiło, że naprawdę było to lepsze od striptizu. Tyle seksu bez pokazywania seksu kino do tej pory nie widziało. Jej taniec, no i ta scena sprawiały, że film podbił serca. Według wszystkich zasad ówczesnej cenzury i kodeksu nie można było tutaj niczego zakazać. Oliwy do ognia dodał fakt, że zdjęcie Rity jako gildy ozdabiało bombę atomową testowaną przez Amerykanów na Oceanie Spokojnym. Chociaż miał to być komplement nawiązujący do jej statusu seks bomby, Rita wpadła w szał, ale tutaj po raz kolejny do akcji wkroczył jej menadżer, który powiedział, że no to nie będzie takie zbyt w porządku z jej strony, jeżeli sprzeciwi się obronie Ameryki. Małżeństwo już wtedy było w separacji, gdy aktorka, aby je ratować, zdecydowała się na współpracę ze swoim mężem. Przed rozpoczęciem zdjęć do Damy w obecności 16 fotografów mąż kazał obciąć rude włosy swojej żonie i przefarbować je na platynowy blond. Jej menadżer Harry, gdy się o tym dowiedział, wpadł w szał, jednak było już za późno, ale faktycznie nie był to dobry ruch. Mimo że film nie przyjął się zbytnio, to jeszcze na dodatek ludzie tęsknili za wizerunkiem artystki i nie podobała im się ta nowa, bardziej zrobiona na modną w tym czasie Marilyn Monroe aktorka. Rita w tym czasie pojechała do Europy i ponownie się zakochała. Tym razem postanowiła dla miłości poświęcić wszystko, a jak dobrze wiecie z moich opowieści, nigdy nie wychodzi to gwiazdom na dobre. Jednak wtedy padło na muzułmańskiego księcia, Ali Khana. Aktorka u szczytu swojej popularności postanowiła rzucić swój zawód i zająć się życiem u boku swojego męża, zostać księżniczką. Fani nie mogli jej tego wybaczyć, szczególnie fani z Ameryki, którzy oburzali się, że aktorka planuje kolejne małżeństwo, będąc jeszcze prawnie związana z reżyserem. Tym sposobem Rita Hayworth stała się pierwszą aktorką, która została również księżniczką i porzuciła Hollywood dla dworu. Urodziła również córkę Jasmine, jednak po 3 latach tego małżeństwa niestety sielanka i bajka się skończyła. Okazało się, że książę był księciem tylko na papierze, a jego maniery dalekie były od tych, które możemy w bajkach o księciach i księżniczkach wyczytać, ponieważ zdradzał swoją żonę, dodatkowo później nie był nią za bardzo zainteresowany. Aktorce nudziło się, no i miała też dużą barierę językową i problemy w kontaktach z ludźmi. Do USA powróciła jako samotna matka 2 córek. Dodatkowo oczywiście dynamicznie rozwijająca się sytuacja w USA sprawiła, że jej nazwisko nie było już takie gorące jak przed wyjazdem i godziła się na wszystkie, nawet nie najlepsze propozycje. Jednak jak sama mówiła w wywiadach, dla niej może to była oczywiście dobra mina do złej gry, ale ta sytuacja była wygodna, nie musiała już być seksbombą jak przed wyjazdem i cieszyła się, że może trochę na swoje role spojrzeć z dystansem. W sukcesie produkcji Kumpel Joe, w której zagrała obok Franka Sinatry, wreszcie uwierzyła, że potrafi grać. Ale w sferze uczuć oczywiście spokoju jednak nie zaznała i to oczywiście na własną prośbę. Czwartym mężem Rity został piosenkarz Dick Haymes. No i trzeba przyznać, że jej wcześniejsi mężowie byli wręcz aniołami, jeśli zestawi się ich z tym gagatkiem. Zresztą w Hollywood miał przydomek Pan Diabeł, ale tak naprawdę Rity na początku to w ogóle nie odstraszyło. Wydawał jej pieniądze i bił ją. Pewnego dnia uderzył ją nawet publicznie w klubie w Los Angeles. Dopiero wtedy spakowała swoje rzeczy i wystąpiła o rozwód. Piątym mężem, poślubionym w 1958 roku, był producent James Hill. Miała to być taka bajka w stylu gwiazda poznaje zwykłego mężczyznę i to on daje jej szczęście do końca życia, ponieważ kiedy otworzyła mu drzwi, uznała, że jest facetem z firmy sprzątającej. Pokazała mu klęcząc, jak umyć podłogę. To był po raz kolejny mężczyzna, który chciał zrobić na niej dobry pieniądz, szukał jej ról i postanowił kierować jej karierą, jednocześnie często z nią pijąc i dolewając do jej kieliszka coraz większych ilości alkoholu. Jest tutaj taka historia, która nie wiem, czy jest taką miejską legendą, czy nie, ale przytoczę Wam ją tutaj, ponieważ mówi się, że kiedyś wyjechali na wakacje i w hotelu na Majorce odbyła się bardzo dziwna gra.
Nie znosili się i często się kłócili, to była taka miłość i nienawiść w jednym i postanowili zagrać w coś jak rosyjska ruletka. Oboje mieli napisać na kartce, co sobie zarzucają i ten, kto wytoczył poważniejsze zarzuty, zyskiwał prawo do pierwszego strzału, a w rewolwerze była tylko jedna kula, magazynek zakręcony niczym w rosyjskiej ruletce. Po strzale do pokoju wpadła policja. Znalazła kulę w ulubionym kapeluszu Rity. Żadny z pijanych małżonków nie pamiętało, kto miał na głowie ten kapelusz, a kto nacisnął spust. No i po tych przygodach chyba już na serio miała dość, wyciągnęła jakieś wnioski, bo postanowiła żyć niezależnie i w końcu nie wiązać się z żadnym facetem na stałe. No i tutaj pojawia się pytanie, dlaczego kobieta, która mogła mieć każdego faceta, wybierała sobie takich drani? Pewnie nie jeden psycholog by nam powiedział, a no wina ojczulka, ponieważ ojciec po pierwsze był tyranem, po drugie bardzo dużo od niej wymagał, a po trzecie wszedł z nią w niezdrową relację, molestując własne dziecko. Dlatego ona uważała, że taka relacja, która łączy mężczyznę i kobietę, musi zawsze wiązać się z jakimś bólem, wyrzeczeniami i krzywdami. Byłam przerzucana z rąk do rąk, musiałam zgadzać się na rzeczy, których młodzi amerykańscy chłopcy nie wyobrażają sobie w najdzikszych koszmarach, ale podniosłam się z ruin. Ale kiedy postanowiła, że będzie w końcu żyła dla siebie, że w końcu będzie szczęśliwa, to niestety spadło na nią kolejne nieszczęście. I była to choroba. Jeszcze wtedy nie wiadomo było, co jej jest, ale jednak miała problemy z pamięcią krótkotrwałą. Coraz częściej zapominała również kwestii na planach, co stało się wielkim problemem, bo coraz więcej osób nie chciało z nią pracować. Natomiast tutaj niestety pojawił się coraz głębszy problem, a dokładnie problem z alkoholem, a obawy o swoje zdrowie pogłębiały ten problem. Do lat 70. próbowała kilkukrotnie wrócić na ekrany, ale ostatecznie zrezygnowała z filmów całkowicie. W końcu dostała diagnozę Alzheimer. Kiedy patrzę wstecz na moje małżeństwa czy zerwania, jasne, wiem, jaki ból przeżyłam, ale to jest część życia i także ma swoją wartość. Oczywiście, kiedy przygotowywałam dla Was ten materiał, to wiele tytułów grzmiało, że zmarła w samotności w 1987 roku, jednak nie jest to do końca prawda, ponieważ starzejącą się gwiazdą zaopiekowała się jej młodsza córka Jasmine. Wiedziała, że sytuacja jest krytyczna, kiedy znalazła swoją matkę szlochającą w szafie ze swoim zdjęciem w ręce, pytającą ją, kim jest ta kobieta. Zresztą takie same pytania coraz częściej zadawała, patrząc w lustro. Jej relacje z córkami były skomplikowane, szczególnie ze starszą z nich, która później, jak już była nastolatką, postanowiła zamieszkać z ojcem i tak naprawdę ze swoją mamą nie utrzymywała zbyt dobrych relacji. Jednak młodsza córka zajmowała się kobietą i troszczyła się o schorowaną matkę aż do śmierci. Zresztą bardzo dobitne jest to, jak zaangażowała się w pomoc matce, ponieważ po jej śmierci założyła fundację i poświęcała się pracy w Międzynarodowym Stowarzyszeniu Chorych na Alzheimera. 2 lata przed Ritą odszedł również jej mąż, drugi mąż, o którym Wam mówiłam, że był miłością jej życia i chyba najlepszym z jej mężów. Najciekawsze jest to, że ostatniego wywiadu, jakiego udzielił reżyser Orson, udzielił 2 dni przed swoją śmiercią i poświęcił go głównie swojej byłej żonie. Zresztą odwiedzał ją do końca życia, siadał obok niej i trzymał za rękę. Jednak jak mówi ich córka, kobieta nigdy go nie rozpoznała. Dajcie znać, co wy myślicie o tej historii. Czy zgadzacie się z tym, że winą za nieudane relacje Rity w dorosłym życiu można obarczyć jej ojca? No i oczywiście napiszcie mi, jaki film z jej udziałem był waszym ulubionym. Oczywiście czekam również na propozycje innych gwiazd, do których chcielibyście odcinek, czy to hollywoodzkich, czy to europejskich, czy to polskich. Dawajcie znać. Pamiętajcie, że widzimy się również na Facebooku i Instagramie. A tymczasem mówię Wam do zobaczenia. Cześć!